Robert Korzeniowski, 51 L. Znany ze swoich miłosnych porywów, właśnie kolejny raz wziął ślub. Jego żoną została młodsza od polskiego chodziarza o 16 lat Justyna. Wygląda na to, że sportowiec został mężem po raz trzeci w życiu i to zaledwie kilka miesięcy po rozwodzie. Pierwszą żoną Korzeniowskiego w latach 2002 do 2011 była Agnieszka Korzeniowska. To ją zostawił dla drugiej swojej miłości, Magdaleny Kłys, z którą wziął ślub w 2012 roku. Pierwsza żona niezbyt pochlebnie wyrażała się o byłym mężu, ale Magda nic sobie ze słów przestrogi nie robiła. Aż do momentu, gdy Robert spotkał na swojej drodze kolejną wybrankę. Rozprawa sądowa zakończyła się w marcu 2019 roku, a chociaż już wcześniej dumnie pokazywał się na salonach z nową ukochaną. Teraz, 8 miesięcy po rozwodzie, Robert i o 16 lat młodsza od niego Justyna stanęli na ślubnym kobiercu. Ślub odbył się 9 listopada, lecz dopiero teraz media dotarły do tych informacji. Uroczystość odbyła się w jednym z warszawskich hoteli i pojawiło się na niej 50 gości, a wśród nich znalazł się Apoloniusz Tajner. Do tej pory nie udało się jednak uzyskać komentarza ani od świeżo upieczonych małżonków, ani od byłych żon Korzeniowskiego.